Czyli mamy dokładnie tą samą sytuację, czyli przychodzą do mnie do konsultacji dwie firmy w różnych terminach, operują w podobnej branży, jedna mówi, no mamy sklep internetowy, ale on tam słabo idzie, bo tam musimy pilnować cen, bo tam się dystrybutorzy obrażają i mamy z tym problem i dostają ode mnie taką poradę, słuchajcie, no to musicie podjąć decyzję pod kątem strategicznym, kim chcecie być na rynku, bo na przykład z waszej perspektywy, patrząc na wasz produkt, waszą markę, ja bym ograniczył dystrybucję online'ową i w ogóle taką B2B do wybranych podmiotów, czyli wybrał sobie, zrobił sobie taką selekcję dystrybutorów, dał im specjalne warunki, włączył ich w kalendarz promocyjny i pracował z nimi na kalendarzu promocyjnym tak samo jak na swoim sklepie, czyli mamy wszędzie powiedzmy to 10 punktów w internecie, gdzie mamy dokładnie te same warunki, te same akcje promocyjne produktu, ten sam kontekst marki.
Okay, let's go.